Jest, kochani, takie miejsce, w które miałem was zabrać i was zabieram. Level pięć, kochani. Taras widokowy, tak jest. Coś fantastycznego. Ale zanim wejdziemy do tarasu, zobaczmy, co tu się dzieje.
Ale fajne! Tata, patrz, jakie fajne!
Piękne, no. A teraz zapraszam was prosto na taras. Hopsa, sa.
Proszę.
Moje, moje.
Szef? Szef, masz na imię?
Michael.
Michael, długo się zajmujesz y, takim y, gotowaniem? Od dzieciństwa, czy to przeszło z pokolenia na pokolenie?
Ale to, to jest pasja lubowa i troszeczkę doświadczenia, tak.
Tak?
Tak.
To są twoje specjały?
Tak, to jest babcia receptura specjalna.
Wiecie o tym, że ja będę pierwszy raz w życiu jadł ośmiornicę? I podobno przygotowała mi to najlepsza ręka. Zaraz ich będziemy tego testowali. A hopsa, sa.
No, ale, za, ale musisz spróbować. W ogóle jest człowiek.
Hopsa, sa.
Co?
Szacun. Szacun.
No, no ci, to jest, tak, to jest, powiem ci, to jest naprawdę sztuka i ją tylko trochę przeciągniesz i jest koniec.
Jestem pod wrażeniem, jak to smakuje. Niemożliwe.
No.
Ej, no szacun, jaki smaczek w ogóle. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Patrzcie, konie, jakie ładne białe mięsko, zobaczcie. Patrzcie, jest soczyste, patrzcie, jak dociskasz, to leci z tego sok, patrzcie. Nie jest przesuszone, nie jest gumowe, nie jest gumowe, nie jest twarde, nie jest miękkie, nie jest kruche. Ono jest po prostu wpasowane w ząb.
Ja chcę nawet dotknąć tego.
To się włazi.
No zostaw, moje! Nie, ja...
Nie no, szacun. Pierwszy raz w życiu jem ośmiornicę i muszę wam powiedzieć, że jak ośmiornicę to chyba tu. A nawet na pewno tu, bo pierwszy raz ją tu jem i mi naprawdę smakuje, także...
Moje!
Chcesz skosztować? Pudyń chcesz?
Daj!
Poczekaj, kochanie, poczekaj, poczekaj.
Niestety muszę się odważyć.
Gryzaj.
Jak widzicie, kochani, ja już kończę. Talerz powoli się już kurczy. Znaczy zostaje swojego rozmiaru, ale na talerzu jest tego coraz mniej. Jedno, jedno już wiem. Będę często zamawiać właśnie takie dania, bo naprawdę są super. Są naprawdę super. To mięsko jest lekkie, jest przyjemne, jest inne, ale właśnie to chyba sprawia, że chyba, a nawet na pewno, ja będę to jadł. I to smakuje. Mi nawet te ziemniaki smakują tutaj, które są już. Nie wspomnę o tym, że kwiaty daje się kobietom. A kiedy kobieta ich nie przyjmuje, to ja je zjadam. Widzicie? Trzymajcie się, kochani. Level pięć. Słuchajcie, genialny smak, genialny smak. To jest to, co zostało. No a ja najedzony, pojedzony i szczęśliwy. Teraz zimne, złote gazowane i niech się da. Pozdrawiam z level pięć. A właśnie idzie zimne, złote gazowane. Hapsasa.
Dzień dobry, witam.
E, jest cacy. No i pędź!